Dobra, jak tutaj widzicie, talia jest tasowana, ja mam...
Witamy w Cero.
<laughs> Siema. Dzisiaj UNO. Odcinek składa się z wybranych gier z nagrywek.
Dlaczego zawsze ja zaczynam?
Dlaczego Zetie zaczyna? Ja mam pytanie.
X D.
<laughs>
Proszę, Zetie.
Co jest?
Teraz znowu ja gram, co?
No, rewers.
Dlaczego Zetie znowu?
Bo rewers.
Co ty robisz?
Nie, do, no, rewers.
Rewers, no rewers, dobra.
Zetie, Zetie nie ma, Zetie nie ma zielonych.
Mm.
Mm.
Mam zielony już.
Dobra, to teraz ja zagram. Też nie mam zielonych niestety. To dam na jeden.
O. Nie, dobra, już myślałem, że plus cztery.
A, dobra,
Eee,
No plus cztery. To by byłoby za piękne mieć takie karty w talii.
papier dawaj.
Plus dwa do Zetiego.
Dwa, plus dwa dla Zetiego.
Uuu. Czyli drawuję, tak?
Boli.
Tak, próbujesz.
no, chyba że... O, Luxer.
No.
O.
Dobra.
Blacha.
To plus sześć do
Mm.
Co nie?
blachy.
Nie, bla...
Jak, jak tam się nagrywa?
Blacha masz plus sześć.
A masz plus cztery?
Raduj się.
Nie.
Masz plus cztery ewentualnie?
Nie mam!
Nie mam.
Nie ma, nie ma.
Do, czyli jedno, jednak dobiera.
No nie!
Papier ma plus cztery i walnie plus czwórkę teraz.
Ej, jak będziecie mieli...
Żadnych fajnych kart.
Klątwa nagrywającego.
Znaczy, ujmę to tak, w deku nie ma już więcej plus cztery.
Oj, dobra.
Nie, ja myślę, że tą gierkę znowu wygra Zetie, jak zawsze, bo, bo tak.
Ja już kończę, tylko cztery mi zostało.
No,
Tak, tak.
Ja
<laughs>
Sprawdzimy, no.
potrzebuję, żeby ktoś odwrócił...
Już G G prawie jest.
Potrzebuję, żeby ktoś odwrócił kierunek. Kurka? Może być.
Odwróć kierunek. Daj cztery, daj cztery.
Mam jak, ma, mam jak blaszkę tego, aby więcej kart dobrał,
Jaki...
Dobra, to macie kolejną czwórkę, trzecią już.
ale... Okej, szanuję, szanuję. Masz czwórkę?
Ile wy tych czwórtek macie?
Kolejny czwórkę? Hmm, dobra, daję wszystkie,
Wszystkie.
Eee, kolor mi, kolor mi pasuje.
oczywiście.
Oczywiście, a zmieniamy kolor.
Pięć.
Agresywnie widzę.
Hmm.
Pięć. Mm.
To jest dobra karta.
To zmieniamy kolejność.
O, chociaż w sumie trochę słabo.
Nie, ja się...
Okej, nie będzie.
Dla każdej, każdej
Nie, no ja tak naprawdę boostuję
Nie.
gierce ja mam...
Zetiego.
Ja powiedziałem czerwone.
W każdej gierce dostaję fokusa od was.
Papier. Papier.
Nie, ja, ja się...
<laughs>
<laughs> Powiedziałem
<laughs> Blacha.
Papier, szanujmy się.
czerwone.
Plus cztery.
Dobra, ja wychodzę, ja wychodzę z tej gry. To jest fokus, wy to robicie specjalnie.
Blaszka...
Dobra. Oj, zostały dwie karty. <laughs> To użyjmy.
Mu zostały już tylko dwie karty, co nie?
<laughs> Ale papierowi też.
Blaszka dobiera.
Papier nawet nie mówi.
Sam sobie dobierasz.
O, o, o!
Dobieraj sobie, Luxer.
Jaki chcesz kolor, Zetie?
A nie, to mnie pytasz, mnie pytasz.
Co? Obojętnie jaki.
Dawaj,
Kliknij jakiś.
Okej.
czerwony.
Jaki tu jest? Dobra, zły <laughs> kliknąłem zły.
<laughs>
Powiedziałeś dowolny.
No ale ten, ten był zły dowolny.
Blaszka?
Dowolny, który nie był niebieskim.
Zły dowolny.
E, wie, Luxer, mi,
Zbudowany. Bardziej zły jest zły.
Dobra.
nie podoba mi się twój kolor.
Jest, jak to było?
Nie podoba mi się twój kolor.
Papier. O!
Jest zło mniejsze i zło większe. Co on ma za karty?
<laughs>
Ja jest... Jakim cudem za każdym razem ja mam do... Ja już mam trzeci rząd, nie?
Jezu.
Ile zabrałeś kart?
Blacha cały czas dobiera.
No bo papier się na mnie fokusuje!
<laughs> O, dziękuję.
Dobra, skipujemy Zetiego.
No i... Co?
Papier ma
Gratki papier. Szybka, szybka wygrana.
Ale to było szybkie. Papier szyb...
To co, druga runda?
Papier nic nie mówi.
Papier skąd?
Bo papier nic nie mówi, nawet nikt nie zwraca uwagi na niego.
Dostałem... Jak nic nie
<laughs>
Dobra, moi drodzy, jest nowa
mówię? Jak nic nie mówię?
O, Blaszka zaczyna.
arenka, no, nowa i mam takie propozycje, żeby sfokusować się na papiera.
O Boże.
Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł. Co to jest za...
Po co? Po, ej, po co się na mnie fokusować? Ja tylko miałem dwa plus cztery i dwa plus dwa.
Uuu, trójka.
Dobra, trójeczka. Trójeczka nie
Podoba.
Trójkę wybierz, panie.
ma swoją piosenkę.
O, jednak, jednak nie, jednak zielone. Yy, pff, niebieskie.
Hmm, niebieski.
Zero.
O, no.
Wiesz co, to jest
Papier.
Bo jesteś zerem, mordo.
zero. To jest takie zero jak ty, papier. Ty, ty, ty jesteś tym zerem.
Nie, no właśnie ty jesteś zerem. To jest, ja ci insynuuję, że jesteś zerem.
Nie, ty jesteś zerem. <laughs> Ty jesteś zerem.
Ale się wyzywają.
Ja już wiem, kto chyba będzie walczył na kolejnym Fame M M A.
Papier kontra luxer.
Ty jesteś zerem.
Oho, ale Luxer, ja nie mam już plus czwórek w tej
Dobra, jaki chcecie kolorek?
Tęczy!
rundzie.
Ja chcę tęczę.
Okej, wezmę zielony.
Może być.
Piękny kolor, popieram.
Zielony.
Mi się podoba.
Oj, zielony, zielony. Dobra, nie będzie.
A, teraz ja gram.
Tak, tak, tak.
Uno.
Tak, tak.
Ojej, oj.
Oj, papier ma tylko dwie karty, uwaga.
Ty też masz tylko dwie karty, typie.
No dobra, ale... <laughs> Ale ty też masz tylko dwie karty.
Ja mam uno, ja mam uno.
Ale ty jesteś zerem, typie, okej?
No ty jesteś większym.
Dobra, Zetie, Zetie, dawaj, Zetie.
Weź go, zagraj mu tą plus czwórkę na twarz.
Oj.
No nie.
Dobrze.
Jeszcze nie, ja trzymam, trzymam na później, żeby nie poczuł pewności.
Uuu, tak! Moi drodzy widzowie, to jest najlepsza rzecz, jaka mi się przytrafiła.
Ostatnia karta?
Play.
O.
Um, tak,
<laughs>
O!
o.
O nie.
Ojej, oj.
Okej.
Ojej, oj.
O nie.
Jaki chcesz kolor? Papier?
Tęczowy.
Nie pytaj go, bo on jest zerem.
Dawaj niebieski, niebieski dawaj.
Nie miał, nie miał czerwonego. Blaszka nie miał czerwonego, z tego co wiem.
Okej.
Niebieski dawaj.
Dobra. Czyli papier dobiera.
Osiem kart, zemsta! To jest karma, papier, karma.
Nie, nie, nie. To nie jest karma.
Kurde, Blacha ma ostatnią kartę. Co to jest?
Na pewno nie czerwony.
Blacha nie ma.
Zatrzymajmy się na czerwonym i będzie dobrze.
Czerwony. Znaczy, powiem wam tak, to było zmylenie teraz aktualnie, co właśnie użyliście.
Dobra.
Ojej, oj.
Oj, oj, oj.
Dobra, jest.
O!
Nie!
Jest.
Cześć Blaszka, jak się bawisz?
Tak jest.
Tak.
Dobra, już się nie bawię.
Dobrze.
A nie, znowu będę się fajnie bawił. Ja mam, mam najlepsze karty.
Ej, bo Luxer ma dwie karty.
Ale trochę dłużej ci zajmie.
Pa panowie, Luxer ma dwie karty.
Teraz ja. Hmm.
Blacha mi da plus cztery pewnie.
Jaką... Mam pytanie. I, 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 mam pytanie do ciebie, Luxer, takie pewne.
No.
Ile, sumując twoje karty, ile, jaka to jest liczba?
Dwa.
<laughs> Ma zero i... Ma zero i...
Trzy.
Coś ci nie wyszło.
A, <laughs> dobra.
No okej, to jeszcze raz Blacha w takim wypadku.
Ej. A nie, to, to ja, a nie Blacha.
To teraz ty, papier teraz, a nie...
Luxer nie ma niebieskich.
A, no znowu się, bo ja dobrałem, dobra, nieważne.
Zostajmy na tym kolorze.
Teraz ja.
Zostajmy na tym kolorze.
Dobra, trzymajcie.
Dobra, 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 spokojnie.
No nie! Luxer nie ma niebieskich, panowie.
To?
I żółtych też nie ma, dobrze.
Dobra, dobra.
Dobra.
Może, mi, dla mnie możemy zostać na żółtym, to jest dobry kolor.
No, mi się wydaje, że to jest piękny kolor.
Blacha ma dwie karty.
Uuu.
Oho.
Uuu.
Blacha ma niebieską
I żadna nie jest
Uno, uno, uno,
kartę.
zielona.
Musimy zmienić kolor, musimy zmienić kolor na niebieski, albo to jest mind game.
uno. Uno.
Dobra, dobra, dobra,
Ja i...
Uno, uno.
dobra. Uno no stres.
Uno, stres, quanto? Tu, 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 tu.
Masz co zagrać? Eee...
Był, to był skip.
O!
Zrób to.
Nie! Proszę, nie!
Do it.
Nie!
Jaki kolor chcesz?
Czerwony daj.
Yy, niebieski.
Daj czerwony.
Nie, nie, nie.
O, Beko.
Zetie ma dwie karty, więc...
Zastanawiam się, której użyć.
Tej koło mnie, tej koło mnie.
Najlepszej, najlepszej.
Ja mam trzy karty, więc mi i tak to nic nie
Wydedukować to.
Dobra, gramy to.
zrobi.
I mogę zagrać tej karty.
Grajcie, proszę, szybciej.
Zetie ma jedną kartę. Zetie ma jedną kartę. Zmień, zmień papier, zmień ten.
Nie!
F.
F.
Dobra, Zetie nie ma zielonych.
Nie! Nie, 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 nie.
F.
Dobrze, papier.
Masz jak to...
Dobrze, dobra współpraca.
Dobra, żółty.
Żółty.
Bardzo dobra współpraca.
Ah, god damn it.
Nie ma żółtego. Papier jakie ma kolory Zetie?
Same.
Nie wiem, jakie ma Zetie kolory.
To nie jest ważne.
F.
Uuu. Co?
Papier. No bo papier nic nie mówi i później ugrywa.
Papier? Jedna karta mi została
No bo się
Ej, no come on.
tylko.
skupiacie na mnie, nie na papierze.
No właśnie, skupię.
Tak to wychodzi.
Dobra, jest to trzech razy sztuka. Lecimy jeszcze ostatnią arenę.
<laughs> Generalnie plan był taki, że... Czy jesteście tutaj? Czy was nie ma?
Tak, jesteśmy.
Ej, właśnie, bo ja nie widzę Luk... Ej, papier, czy ty widzisz Luxera?
Jesteśmy.
Tak,
Widzę was.
Jest.
widzę.
Dobra, generalnie plan był taki, że myślałem, że zagramy z dwie gierki, ale zagramy trzy, bo szybko w sumie poszło. Nie tak jak ta pierwsza, co graliśmy siedemnaście minut, czy coś takiego.
Tak, i, i teraz ta gra będzie trwała pół
Tak.
Dokładnie.
Teraz jest szybko.
godziny.
Była jedyna gierka i Luxer to jeszcze przegrał.
Teraz jest szybko. To... Luxer teraz, dawaj, no wybieraj, ty
Tak, Luxer, dajesz.
Dobra.
zaczynasz.
Ej. Serio? Nie masz?
Twoja kolej.
Ciężko na F jeden jest trafić w guzik? Nie mam. Nie mam. Naprawdę.
No jest. A, a
Na start.
Mam jeden.
ja... Ja mam.
Ale to smutne.
Ty masz, a ja też mam.
A czy ty, bla,
O.
Oj, nie pamiętam tego.
Blaszka, masz? To?
Mm.
No ja oczywiście, ja taki, ja taki
Złą kartę dałem.
Dobra.
przyjazny kolor jak niebieski mam zawsze, przyjaciele.
Dobra. A ja nie mam niebieskiego, więc...
O, ten kolor mi też bardzo pasuje.
Czwórka. Um, Okej, pasuje mi to.
Może być taka agresyw...
Czwórka. Czwórka, zielony, zielony kolor mi się wydaje, że to jest kolor
Mm.
To jest kolor
e, pokoju przyjaźni.
Tak, tak.
nadziei. To jest
Tak, kolor
Tak.
nadzieja.
zielony jest spoko, to prawda.
Nadziei.
Właśnie, no.
Jestem za.
Tylko nie Luxera.
To jest nadzieja, że wreszcie wygram z wami.
<laughs> Nadzieję.
Wygrałem ostatnio, ale to nie jest ważne. To jest nagra...
Wygram z wami.
<laughs> Wreszcie. To jest nadzieja, że papier jest zerem.
Tak, papier.
Czy ja teraz? Teraz moja jest.
Tak, ty Zetie. Okej.
To, tak ja.
Na razie zielony.
Taka przyjazna, przyjazna szóstka.
Mi się wydaje, że praktykujmy kolor zielony.
Ja mogę grać zielonymi na razie.
Bardzo fajnie.
Masz jakieś na przykład takie mini bomby? Nie masz mini bomby atomowej, szkoda, przyjacielu.
Nie, mam. Mam, tylko musisz, wiesz.
Masz... Oj, oj, oj.
To mogłeś zagrać mini bombę atom mini bombę atomową.
To niedobrze. A, dobra, co ja mogę tu grać? Mogę tylko to grać na razie chyba?
A też masz mini bombę
Czy
O, fajny
atomową?
nie?
skip. Mam, mini mam, mini mam.
Jeszcze mogę chyba inną.
E, Blaszka, masz jak grać w ping-ponga, czy jeszcze nie?
Mam, ale nie wiem, czy ten kolor mi podpasuje, wiesz?
Okej, dobra, Luxer.
Klikaj. Po prostu klikaj. Zobaczymy, co się stanie.
Okej.
Dobra, jak papier będzie miał róż...
<laughs> Luxerowi nie działają karty.
Aha, dobra. <laughs> Nie działają.
Dobra,
Nie, bo ja gram w Mortal
Popsuły się.
powiem ci tak, mogę grać na czerwono ping-ponga.
Kombat, wiesz?
A, goddammit.
Ja mogę na wszystko grać.
Tak to miało wyglądać.
Znaczy, tylko na, na dwa kolory mogę z dwóch, ale nie...
Ja, ja też mogę grać tego na dwa kolory.
No serio? Nie, to jest jakaś porażka te karty.
To, że Luxer ma ty tak mało kart, to jest porażka moim zdaniem, ale...
Mam wszystkie kolory, co nie?
Dobra, trzyma. Pa, już ma, już ma cztery,
Dobrego mi...
Ej, panowie, bo potrzebujemy w sumie tego
spokojnie.
No.
koloru dobrać, wiecie o tym.
No.
<laughs> Właśnie, nie mamy tego koloru. O nie.
Mam, fle mam flashbacki...
O nie, znowu, znowu będziemy dobierać
Mam flashbacki z pierwszej
Blaszka,
całą
rundy, tak.
we, weź to wylosuj.
talię i znowu będzie przetasowanie.
Dobra, mam, mam, spokojnie, mam, przyjaciele, spokojnie.
O!
Spokojnie.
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 Znalazłem coś.
Spokojnie, dobrze, spokojnie.
Coś znalazłem.
I teraz wybierze kolor, z którego nikt nie ma.
Zrób to.
Dzięki.
Zrób to.
Nie!
O, no.
Czerwony, czerwony, czerwony.
Czerwony, dawaj, czerwony.
Nie!
<laughs> dziesięć.
Nie! Tak! Tak!
Nie!
Tak!
Tak, tak!
dwanaście!
Blacha dwanaście.
Tak jest!
Ale oszukane!
Dobrze!
Ja, ja chciałem wam pomóc, to nie?
Blacha ma trzy rządki chyba. Trzy rządki masz, Blacha, co nie?
It's all mind game.
Tak.
Czy cztery?
Trzy.
Mind gamesy.
Mind Games.
I same niepożyteczne karty.
Dobra, masz dwanaście, typie.
Dobra.
Dobra, gramy w ping-ponga, mordo.
Jeszcze.
Tak, o fajnie, mi się podoba, mam idealnie dużo kart.
No dobra, on, on może się wystrzelać.
Lecimy.
Nie będzie, nie narzekajmy.
Chodź. Ping!
<laughs> A nie gra.
Dobra, mi się już skończyło.
To nie był długi ping-pong.
Nie ma tak granko w ping-ponga. Zeti.
No ale...
To był najdłuższy, to był dobry ping.
Teraz ja. Mm. Dobra, trzymajcie. Zmienimy kolor.
Dobra gierka, mi się zdaje.
Blaszka?
Lux Boy. Masz, masz szóstki?
Dobra. Mm.
Go szóstka. Nudny jesteś. Nie zmienia się.
Nie mam.
Dobra.
Nie mam zmiany w ogóle koloru.
Dobra, idziemy w dobrym kierunku. Tak dalej, panowie, tak dalej.
Uno?
On ma mało kart.
To jest trójka?
Zetie ma bardzo mało kart. Czemu ta trójka jest krzywa?
Co, co się stało?
Co?
O, dobrze. Nie, okej, uno mamy. Dobra, jest jedna karta.
Zetie ma uno.
Jedna.
Dobra, blacha.
Jedna, jedyna. Dawajcie.
I po unie!
No Zeti to... O, Luxer w końcu wygrał!
Nareszcie! Wygrałem po raz pierwszy.
Wow! Co?
Zrobił to! Chłop.
Nie wierzę. A byłem... Miałem czerwoną.
Białe czerwone.
Miałem czerwoną. I mogłem
Ty nie wpatrz, będzie le... będzie.
Zawsze tak jest kartę.
nie zagrałem.